Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jan Lechoń. Pytasz, co w moim życiu z wszystkich rzeczą główną? Pytasz, co w moim życiu z wszystkich rzeczą główną? Powiem ci, śmierć i miłość, obydwie zarówno. Jednej oczu się czarnych, drugiej modrych boję. Te dwie są me miłości i dwie śmierci moje. Przez niebo rozgwieżdżone pośród nocy czarnej to one pędzą wicher międzyplanetarny. Ten wicher, co dołu w ziemię aż ludzkość wydała, na wieczny smutek duszy, wieczną rozkosz ciała. Na żarnach dni się miele, dno życia się wierci, by prawdy się najgłębszej dokopać istnienia. I jedno wiemy tylko, i nic się nie zmienia. Śmierć chroni od miłości, a miłość od śmierci. Czytał Bogdan Dmowski.